Mężczyzna może milczeć. Może udawać obojętność. Może nawet zniknąć na tygodnie, jakby nagle odciął wszystkie więzi, jakby wyparował z twojego życia. To właśnie wtedy kobieta często myśli: to koniec, on już o mnie zapomniał, już mnie nie potrzebuje. Ale to iluzja, bo są trzy gesty, których nie potrafi ukryć. Trzy znaki, które zdradzają, że choćby starał się na siłę, nie potrafi o tobie zapomnieć. Nawet jeśli nigdy się do tego nie przyzna, nawet jeśli będzie grał przed całym światem rolę obojętnego, jego ciało i jego dusza będą wysyłać sygnały. I właśnie dziś pokażę ci, jak je rozpoznać. Bo jeśli nauczysz się je widzieć, już nigdy nie będziesz musiała zgadywać, co naprawdę dzieje się w jego sercu. Nie będziesz musiała analizować każdego słowa, rozkładać na części każdego es em es a, zastanawiać się godzinami, co on miał na myśli. Zrozumiesz, że prawdziwa odpowiedź jest o wiele prostsza. Ona nie kryje się w deklaracjach ani w logice. Ona kryje się w gestach. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Ile razy miałaś takie wrażenie, że on niby odszedł, niby zamknął drzwi, a jednak ciągle wracał. Może nie słowami, bo milczał. Może nie wielkimi gestami, bo nie miał odwagi. Ale wracał małymi sygnałami, których nie potrafił powstrzymać. Jednym spojrzeniem, jedną wiadomością, jednym dziwnym przypadkiem, który wcale nie był przypadkiem. Jeśli kiedykolwiek miałaś takie poczucie, że między wami istnieje coś więcej niż to, co widać na powierzchni, ten film odpowie ci na pytanie, dlaczego? Bo mężczyzna, który naprawdę nie może o tobie zapomnieć, zawsze zdradzi się w trzech rzeczach. Nawet jeśli nie chce. I to jest właśnie najciekawsze. On może kontrolować swoje słowa. Może powtarzać, to koniec, nic już nie czuję, żyjemy osobno. Może kontrolować swoje gesty przy innych, być zimny, zdystansowany, pozornie wolny. Ale są sygnały, których nie potrafi zatrzymać. To odruchy serca. To reakcje, które wymykają się jego kontroli. To małe znaki, w których zdradza całą prawdę. Wyobraź sobie go przez chwilę. Może udaje, że wszystko jest w porządku. Może wrzuca zdjęcia, na których wygląda na szczęśliwego. Może gra rolę mężczyzny, który żyje dalej. Ale gdy zostaje sam, gdy znikają maski, robi coś, co go zdradza. Wysyła wiadomość, której nie planował. Trzyma w rękach coś, co mu o tobie przypomina. Reaguje emocją, której nie potrafi powstrzymać. I właśnie w tych momentach wychodzi na jaw to, czego nie powie wprost. I teraz powiem ci coś jeszcze mocniejszego. To właśnie gesty są najczystszym językiem mężczyzny. Bo słowa można wymyślić. Obietnice można odegrać. Ale gesty. Gesty zawsze zdradzają serce. Carl Jung powiedział, człowiek jest tym, co robi, a nie tym, co mówi, że zrobi.
I dokładnie tak jest tutaj. On może mówić cokolwiek, ale jeśli jego ciało i zachowania ciągle krążą wokół ciebie, to znaczy, że nie potrafi o tobie zapomnieć. Dlatego chcę cię dziś nauczyć, jak patrzeć głębiej. Jak przestać wierzyć w to, co on próbuje pokazać światu, a zacząć widzieć to, co zdradza nieświadomie. Bo to właśnie tam kryje się cała prawda o mężczyźnie. Więc posłuchaj uważnie. Pokażę ci trzy gesty, które są jak otwarte drzwi do jego duszy. Trzy gesty, które działają jak niepodważalne dowody. Bo kiedy je zobaczysz, nie będziesz musiała pytać. Nie będziesz musiała zgadywać. Będziesz wiedziała. A teraz pytanie do ciebie. Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że on niby odszedł, ale wciąż wracał w najmniej spodziewany sposób? Że w jego gestach było coś, czego nie dało się wytłumaczyć przypadkiem? Jeśli tak, zostań ze mną do końca, bo dziś zrozumiesz, co naprawdę się wtedy działo. Pierwszy gest, który zdradza, że on nie potrafi o tobie zapomnieć, to nieświadomy powrót. Mężczyzna, który naprawdę próbowałby zostawić wszystko za sobą, nie wracałby. Nie zaglądałby. Nie szukałby. A jednak, gdy w jego sercu zostało coś prawdziwego, wraca zawsze. Choćby mówił, to przypadek, tak wyszło, nie planowałem. On wraca w miejsca, które kojarzą mu się z tobą. Może to być ulica, którą razem chodziliście. Może kawiarnia, w której śmialiście się godzinami. Może sklep, w którym kupowaliście coś wspólnie. To mogą być nawet twoje media społecznościowe, które przegląda nocą, kiedy nikt nie widzi. Znasz to, w dzień jest twardy, w dzień udaje, że nic się nie dzieje, że żyje swoim życiem. Ale nocą, gdy milkną rozmowy, a świat cichnie, jego ręka sama sięga po telefon. I wtedy zaczyna się ten nieświadomy powrót. Nagle dostajesz od niego wiadomość. Krótką, nic nieznaczącą. Co tam? Jak się masz? Przypomniało mi się coś. A czasem nawet tylko reakcję na twoją starą fotografię, jakby przypadkiem kliknął. Ale ty dobrze wiesz, że przypadków nie ma. Innym razem dzwoni. Twierdzi, że przez pomyłkę. Że miał wybrać inny numer. Że nacisnął nie to, co trzeba. Ale czy naprawdę wierzysz, że w dzisiejszych czasach, kiedy telefony mają blokady i podpowiedzi, można tak po prostu przez przypadek zadzwonić do osoby, o której niby już zapomniał? To nie przypadek. To nieświadomy powrót. A czasem pojawia się tam, gdzie dobrze wie, że będziesz. Na spotkaniu znajomych, choć dawno się z nimi nie widział. W sklepie, choć nie mieszka już w tej okolicy. Na wydarzeniu, choć nie miał w zwyczaju tam bywać. I mówi, że tak wyszło.
Ale serce wie swoje, bo tam, gdzie jesteś ty, tam ciągnie jego duszę. To właśnie archetyp odkrywcy w czystej postaci. Jung pisał, że odkrywca szuka sensu, szuka celu, szuka miejsca, które nada znaczenie jego drodze. I kiedy znajdzie, nie potrafi zostawić tego za sobą. Mężczyzna, który w twojej obecności poczuł sens, nie potrafi odciąć się naprawdę. Bo to tak, jakby nagle sam siebie zdradził. Dlatego wraca. Dlatego szuka. Dlatego pojawia się wciąż tam, gdzie ty, nawet jeśli udaje, że tego nie planował. Pewna kobieta opowiadała, że jej były partner ciągle przez przypadek przejeżdżał obok jej pracy. Zawsze niby w drodze, zawsze niby w pośpiechu. Ale za każdym razem musiał spojrzeć. Musiał sprawdzić. I mówił jej, tak się złożyło, miałem trasę. Ale prawda była inna. To było jego serce, które ciągnęło go tam, gdzie ona wciąż była obecna. Nieświadomy powrót jest jednym z najsilniejszych dowodów na to, że on nie potrafi o tobie zapomnieć. Bo rozum może mówić, nie odzywaj się, nie wracaj, zostaw to. Ale serce zawsze prowadzi go w te same miejsca. Bo tam zostawił część siebie. I wiesz, co jest jeszcze bardziej wymowne, że często on sam nie rozumie, dlaczego to robi. Może mówić przyjacielowi, nie wiem, czemu tam poszedłem. Może usprawiedliwiać się przed sobą, to przypadek, to zbieg okoliczności. Ale to nie przypadek. To mechanizm psychologiczny, który nazywa się kotwicą emocjonalną. Kiedy coś głęboko przeżywasz, miejsce, zapach, dźwięk zostaje w twojej podświadomości jak znak. I później twoje ciało, twoje oczy, twoje nogi prowadzą cię tam, gdzie to uczucie się narodziło. On wraca do miejsc związanych z tobą, bo tam działa ta kotwica. Bo tam jego serce pamięta. Dlatego właśnie mówi się, że miłość nie umiera od razu. Ona teli się w powrotach. W tych małych przypadkach. W tych krótkich wiadomościach, które wysyła bez planu. W tych spojrzeniach, które daje z ukrycia. I teraz zastanów się sama. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że on nagle odezwał się po długim czasie ciszy? Że pojawił się tam, gdzie go nie spodziewałaś? Że wracał w twoje życie drobnymi gestami, które niby nic nie znaczyły, a jednak coś w nich było. Jeśli tak, to właśnie był jego nieświadomy powrót. Nie ignoruj tego. Nie tłumacz sobie, to przypadek. Bo przypadków nie ma. W świecie uczuć nic nie jest przypadkowe. Drugi gest to dotyk, ale nie ten fizyczny. To dotyk w pamięci. I jest czymś, czego mężczyzna nie potrafi kontrolować. Bo kiedy kobieta naprawdę zostawia ślad w jego życiu, on nie może go wymazać jednym ruchem. Nie da się.
Mężczyzna, który nie potrafi o tobie zapomnieć, trzyma się przedmiotów, które mu o tobie przypominają. Może to być zdjęcie w telefonie, którego nigdy nie usuwa. Niby mówi, że nie ma sensu trzymać przeszłości, a jednak w jego galerii wciąż ukryte jest twoje zdjęcie. Może to być koszulka, którą zostawiłaś w jego domu. Może być filiżanka, której dotykałaś. Może być mały drobiazg, który w oczach innych nic nie znaczy, a dla niego jest całym światem. Dlaczego? Bo to nie jest tylko rzecz. To most do wspomnienia. To brama do emocji. To przedmiot, który nosi na sobie twój dotyk, twój zapach, twoją obecność. On bawi się tymi rzeczami, dotyka ich, jakby chciał przywrócić bliskość. Czasem nawet nieświadomie. Jego dłonie same sięgają po telefon, żeby sprawdzić, czy nie napisałaś. Jego oczy same uciekają w stronę miejsc, gdzie byłaś. To odruch. To pamięć zaklęta w ciele. Psychologia mówi o tym jasno. Kiedy doświadczamy silnych emocji, mózg łączy je z bodźcami zewnętrznymi, zapachem, kolorem, dotykiem przedmiotu. To dlatego piosenka może wywołać łzy, a kawałek ubrania może przywrócić całą historię. On nie trzyma tych rzeczy bez powodu. On trzyma je, bo w nich nadal jest kawałek ciebie. To właśnie archetyp kochanka. Jung pisał o nim jako o tym, który jest połączony z obrazem, którego nie potrafi wyrzucić z duszy. Bo mężczyzna może próbować zapomnieć umysłem, może mówić sobie, koniec, to zamknięty rozdział, ale jego serce i jego ciało nigdy nie kłamią. Był mężczyzna, który trzymał przez lata bilet do kina z pierwszej randki. Nikt nie wiedział, nikt nie rozumiał, bo kto przy zdrowych zmysłach zachowuje stary kawałek papieru? Ale on nie potrafił go wyrzucić, bo to nie był kawałek papieru. To była kotwica. To był dotyk w pamięci, który zdradzał, że ona wciąż tam była w nim. I tu właśnie tkwi sedno: gesty, których on sam nie rozumie, są najprawdziwsze. Bo one nie wynikają z planu. One wynikają z tęsknoty, która żyje w ciele. Wyobraź sobie, że otwierasz jego szufladę i znajdujesz coś, co należało do ciebie. Może twój długopis, może zapach, którego używałaś, może zdjęcie, schowane głęboko. I on mówi, nie wiem, czemu tego nie wyrzuciłem. Ale wiesz, że to nieprawda. Wiesz, że trzyma, bo nie potrafi się odciąć. A teraz zwróć uwagę na jeszcze jedną rzecz. To nie tylko przedmioty. To też gesty naśladowania. On może powtarzać coś, co robiłaś. Może zamawiać to samo danie, które ty uwielbiałaś. Może nucić piosenkę, której razem słuchaliście. To też jest dotyk w pamięci. Czasami mężczyzna nawet nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo zdradza go ciało. Jego dłonie wędrują do telefonu, kiedy mu się przypominasz. Jego oczy patrzą dłużej na osoby podobne do ciebie. Jego głos zmienia ton, kiedy wypowiada twoje imię. To odruchy.
A odruchy są dowodem na to, że serce pamięta. Była kobieta, która po latach spotkała swojego byłego. On twierdził, że wszystko już dawno minęło. Ale kiedy weszła do jego mieszkania, zobaczyła na półce kubek, którego używała tylko ona. Nie wiem, czemu go mam, tłumaczył się. Ale oboje wiedzieli, że to nie był przypadek. To był jego dotyk w pamięci. I tutaj leży piękno i dramat tej prawdy. Bo on może próbować żyć dalej. Może poznawać inne kobiety. Może zmieniać pracę, mieszkanie, styl życia. Ale nie potrafi wymazać tego, co zostawiłaś w jego wnętrzu. Bo wspomnienia są jak ślady, im mocniej próbuje je zatrzeć, tym wyraźniej wracają. Kiedy mężczyzna nie może o tobie zapomnieć, przedmioty zamieniają się w talizmany. Niby zwyczajne, a jednak mają moc. Dla niego są jak most, który prowadzi z powrotem do ciebie. Dlatego, jeśli zobaczysz, że coś zatrzymał, jeśli zauważysz, że wciąż ma drobiazgi, które należały do ciebie, jeśli usłyszysz, że nadal używa tych samych słów, których nauczył się od ciebie, to wiedz jedno. To nie przypadek. To dotyk w pamięci. Bo miłość zostawia ślad. A mężczyzna, który nie potrafi o tobie zapomnieć, będzie wracał do tego śladu, nawet jeśli będzie się zarzekał, że nic już nie czuje. Trzeci gest to nadmiar emocji. I właśnie on jest jednym z najbardziej zdradliwych. Bo mężczyzna, który naprawdę o tobie zapomniał, jest spokojny. On przechodzi obok ciebie obojętnie, jak obok każdego innego człowieka. Twoja obecność nie wywołuje w nim żadnego napięcia, żadnej reakcji. Ale jeśli w środku nadal płonie, to widać. I to widać właśnie przez nadmiar emocji. Czasem to gniew, nieproporcjonalny do sytuacji. Wybucha na coś, co wcale nie powinno go dotknąć. Czepia się szczegółów. Reaguje przesadnie, jakby to, co robisz, było dla niego osobistym zagrożeniem. A przecież, jeśli naprawdę nic by nie czuł, nie miałoby to dla niego żadnego znaczenia. Czasem to przesadna obojętność. Patrzy na ciebie chłodno, udaje, że nie widzi, że nie słyszy, że nie interesuje go to, co robisz. Ale ta obojętność jest tak przerysowana, że aż sztuczna. Jakby chciał za wszelką cenę przekonać sam siebie, że jesteś mu obca. A gdyby naprawdę tak było, nie potrzebowałby tej maski. Czasem to zbyt mocna reakcja na coś, co teoretycznie nie powinno go obchodzić. Zmieniasz zdjęcie profilowe i nagle on staje się nerwowy. Pojawiasz się gdzieś w pobliżu, jego ton głosu od razu się zmienia. Widzisz w jego oczach napięcie, które nie pasuje do jego słów. To są właśnie te momenty, w których serce zdradza prawdę, mimo że usta zaprzeczają. On może mówić, nic do ciebie nie czuję.
Może udawać, że jesteś dla niego obojętna. Może powtarzać to swoim znajomym, może powtarzać to sobie w głowie jak mantrę. Ale jeśli każde twoje zdjęcie w mediach społecznościowych wzbudza w nim nerwowość, jeśli twoja obecność zmienia jego sposób bycia, jeśli unika cię, a jednocześnie reaguje za mocno, to znak, że nie potrafi o tobie zapomnieć. Psychologia więzi mówi jasno, unikanie i lęk nie gaszą uczuć. One je maskują. To, co nieprzepracowane, zawsze wraca w formie reakcji emocjonalnych. I właśnie dlatego nadmiar emocji jest tak czytelny. To, czego nie chce przyznać, wychodzi w jego zachowaniu. Jung nazwałby to cieniem. To ta część jego duszy, której nie chce zobaczyć, której się wstydzi, którą próbuje schować. On nie chce przyznać, że tęskni. Nie chce powiedzieć, że boli go twoja nieobecność. Nie chce przyznać, że wciąż o tobie myśli. Ale cień zawsze wychodzi na zewnątrz. A najłatwiej robi to właśnie przez emocje. Był mężczyzna, który twierdził, że nic nie czuje. Że to już przeszłość. Że tamta historia jest dla niego zamknięta. Ale wystarczyło, że zobaczył nową aktywność swojej byłej w internecie, a reagował natychmiast. Nerwowo sprawdzał komentarze. Pytał wspólnych znajomych. Czuł się zagrożony, zazdrosny, zły. To był jego cień i największy dowód na to, że nie mógł o niej zapomnieć. A teraz zatrzymaj się na chwilę i zastanów. Czy doświadczyłaś kiedyś, że mężczyzna, który twierdził, że nic już do ciebie nie czuje, nagle reagował zbyt mocno na twój gest? Czy zdarzyło ci się zobaczyć, że jego obojętność była aż za duża? Że jego chłód był teatralny? Że jego gniew był nieproporcjonalny? To właśnie jest trzeci gest. Nadmiar emocji to język serca, które nie potrafi udawać ciszy. Bo uczucia, które są naprawdę silne, zawsze znajdą ujście. A im bardziej on próbuje je schować, tym mocniej wybuchają. Dlatego pamiętaj, jeśli jego reakcje są za mocne, za teatralne, za pełne napięcia, to nie jest przypadek. To jest dowód. Dowód, że nie potrafi o tobie zapomnieć. Ale tu kryje się pułapka. Bo kobieta widzi te gesty i często źle je interpretuje. Często lekceważy je. Mówi sobie, to tylko przypadek. Tłumaczy, on pewnie tak ma, to nic nie znaczy. Ale prawda jest taka, że przypadków nie ma. Jeśli mężczyzna wraca w twoje życie w drobnych gestach, to zawsze coś znaczy. Bo obojętność nie potrzebuje powrotów. Albo odwrotnie, zamiast obserwować, zaczyna naciskać. Pyta wprost, dlaczego to zrobiłeś? Czy to dlatego, że jeszcze coś czujesz? Czy chcesz wrócić?
Próbuje go demaskować, zmusić do przyznania. I wtedy efekt jest odwrotny. On się cofa. Chowa swoje gesty jeszcze głębiej. Uczy się je maskować. Największy błąd kobiet to próba kontrolowania tego, co powinno być tylko obserwowane. To jakby chcieć wyrwać z ziemi kwiat, żeby sprawdzić, czy naprawdę rośnie. Wyrwany kwiat więdnie. Tak samo dzieje się tutaj, jeśli zbyt mocno naciskasz, coś kruchego i autentycznego pęka. Psychologia relacji pokazuje jasno, prawdziwe sygnały najlepiej czytać, gdy są naturalne. Bo tylko wtedy pokazują, co kryje się pod powierzchnią. Jeśli próbujesz je wymusić, on zaczyna grać. A gra zawsze zabija prawdę. Dlatego zapamiętaj, nie demaskuj jego gestów na siłę. Obserwuj. Patrz. Daj im mówić same za siebie. Bo jeśli są prawdziwe, nigdy nie znikną. One i tak się ujawnią, wcześniej czy później. To właśnie tutaj kobiety najczęściej popełniają błąd. Albo ignorują znaki i udają, że nic się nie dzieje. Albo naciskają zbyt mocno i niszczą delikatną prawdę, która zaczyna wychodzić na powierzchnię. Obie drogi prowadzą donikąd. Sekret tkwi w czymś innym, w umiejętności obserwacji, w cierpliwości, w tym, żeby nie uciekać i nie naciskać, tylko być świadkiem tego, co wychodzi z jego serca. Carl Jung mówił, że to, czemu się opierasz, trwa. Jeśli będziesz opierać się tym gestom, udając, że nie mają znaczenia, one i tak będą wracały, bo są prawdziwe. Jeśli będziesz je wymuszać, one się schowają. Ale jeśli pozwolisz im mówić same za siebie, odsłonią przed tobą całą prawdę o nim. Był mężczyzna, który przez całe lata udawał, że już nic nie czuje. W rozmowach powtarzał, to zamknięty rozdział. Przy znajomych zachowywał się tak, jakby przeszłość nie miała dla niego żadnego znaczenia. Kiedy ona próbowała się zbliżyć, odsuwał się chłodno, jakby chciał powiedzieć, nie ma do czego wracać. Ale było coś, czego nie potrafił zrobić, wyrzucić drobiazgów, które po niej zostały. Miał w szufladzie bransoletkę, którą kiedyś mu podarowała. Tłumaczył, że zapomniał wyrzucić. Ale zawsze była tam, w tym samym miejscu. Wciąż trzymał zdjęcie w telefonie, którego nie usuwał, choć wszystkie inne dawno zniknęły. Nawet jej numer nigdy nie zniknął z kontaktów, choć mówił, że już dawno nie pamięta jej głosu. To były jego gesty. Ciche, niewidoczne dla innych, ale krzyczące prawdę. Bo każdy przedmiot, każda rzecz, każdy wspomniany szczegół zdradzał, że nigdy o niej nie zapomniał. I kiedy po latach spotkali się ponownie, przyznał. Powiedział jedno zdanie, które zamknęło całą tę historię. Choć udawałem, że nic nie czuję, nigdy nie przestałem czuć. Każdy mój gest, każde moje milczenie, każda rzecz, którą zachowałem, to był mój krzyk, którego nie umiałem wypowiedzieć na głos.
Morał tej historii jest prosty. Czasem to, co ukryte, najmocniej krzyczy w gestach. Nie słowa zdradzają prawdę, ale to, co zostaje mimo upływu czasu. Mężczyzna, który nie może o tobie zapomnieć, zawsze zdradzi się gestami. Nawet jeśli usta milczą, ciało i oczy mówią prawdę. To, co wypiera w słowach, wychodzi w zachowaniach. To, co chce ukryć, i tak widać w jego codzienności. Bo właśnie tak działa serce, nie daje się uciszyć. Nawet jeśli rozum milczy, nawet jeśli ego udaje obojętność, ciało i gesty zawsze pokazują prawdę. Pamiętaj, nie musisz go pytać. Nie musisz zmuszać go do deklaracji. Wystarczy, że nauczysz się czytać to, co pokazuje nieświadomie. Bo tam, w tych drobnych znakach, kryje się cała prawda o tym, co naprawdę czuje. I teraz pytanie do ciebie. Czy kiedykolwiek widziałaś takie gesty u mężczyzny, który twierdził, że już nic do ciebie nie czuje? Czy zdarzyło ci się dostrzec, że choć jego słowa były zimne, jego gesty mówiły coś zupełnie innego? Napisz w komentarzu „chcę więcej”, jeśli chcesz, żebym nagrał kolejne części o tym, jak mężczyzna zdradza swoje serce. A jeśli chcesz odkrywać więcej tajemnic psychologii mężczyzn, subskrybuj ten kanał i zostań ze mną. Bo im lepiej rozumiesz jego gesty, tym szybciej odkrywasz prawdę, której on sam nie potrafi wypowiedzieć. A prawda ma to do siebie, że zawsze, prędzej czy później, znajduje sposób, by się ujawnić.